Niektóre z wielkich opowieści napisałbym w całości, a inne pozostawił ledwie naszkicowane, o jedynie zaznaczonym planie. Cykle powinny być połączone w majestatyczną całość, zostawiając jednak pole do popisu innym umysłom i dłoniom, które parają się malarstwem, muzyką i dramatem. Kiedy po raz pierwszy zagłębiłem się w twórczość profesora Tolkiena, byłem wręcz przygnieciony przez wielkość wykreowanego świata. Co najważniejsze, świat nie był tylko pustą wydmuszką, służącą jako element fantasy i miejsce akcji. Sprawiał wrażenie jak najbardziej żywego. Wszystko było dogłębnie przemyślane, a poza głównym wątkiem powieści przewijała się cała masa niedopowiedzianych lub owianych tajemnicą historii oraz interesujących postaci. Nie wiem, czy byłbym w stanie zliczyć godziny, które spędziłem na rozmyślaniu nad tymi historyjkami. Jak do tego doszło? Co się tam działo? Jak reagowało tamtejsze społeczeństwo? Grając w Bitwę o Śródziemie czy Podbój, czułem się ograniczony przez niewidzialne ściany, których nie sposób było przeskoczyć. Można by powiedzieć, że wręcz marzyłem, by ktoś stworzył grę, w której razem z przyjaciółmi miałbym pełną swobodę w podejmowaniu decyzji i eksploracji przeróżnych krain Śródziemia. Wszystko oczywiście w dobrym tonie, zgodnie z narracją oryginału. W 2011 światło dzienne ujrzała gra fabularna The One Ring Adventures Over the Edge of the Wild. Spełnienie moich najskrytszych próśb. Jednak nie było dane mi cieszyć się jej zawartością. Nie bez powodu też używam tutaj angielskiej nazwy, albowiem gra nie została nigdy spolonizowana. A szkoda, ponieważ The One Ring zgarnęło liczne nagrody, w tym nagrodę najlepszej gry z gatunku role-playing. Co więcej, produkcja przez wielu jest uznawana za najlepsze przeniesienie tolkienowskich realiów i klimatu do systemu gier fabularnych, dając graczom całkowitą swobodę w wykreowanych przez nich przygodach. Podręcznik okazał się na tyle wielkim sukcesem, iż doczekał się kilku rozszerzeń i suplementów. Mimo to autorzy nie zamierzali osiąść na laurach. Przez lata zbierali feedback od graczy i starali się usprawnić swój twór. I tak w 2021 za sprawą Francesco Nepitellego, czyli twórcy pierwotnej wersji podręcznika, ruszyła jedna z największych zbiórek na Kickstarterze. Cel był prosty.
Stworzenie drugiej edycji Jedynego Pierścienia. W niespełna 30 minut od ogłoszenia projektu wszystkie podstawowe progi zostały osiągnięte. Niecały miesiąc wystarczył, by zebrać prawie 1,5 miliona funtów. Z tym funduszem autorzy nie tylko usprawnili swoje mechaniki, lecz także dodali sporo nowej, fascynującej zawartości. Wszystko oczywiście w twardej oprawie, wewnątrz której czai się graficzna uczta dla fanów Śródziemia. Jakby tego było mało, twórcy wydali także specjalne kości i karty do gry, które co prawda nie są wymagane do cieszenia się z rozgrywki, ale wprowadzają dodatkowy klimat podczas sesji. Dziś w imieniu swoim, jak i wydawnictwa Black Monk Games mam zaszczyt poinformować Was, że sprzedaż polskiej wersji podręcznika do drugiej edycji Jedynego Pierścienia, którego przygody zabiorą nas do krain Eriadoru, już ruszyła. Na kanale pojawiły się już filmy o tej tematyce, ale do tej pory nie wyjaśniłem, co podręcznik oferuje. Czas to uzupełnić. Zacznijmy sobie od podstawowego pytania. Czym są gry fabularne? Często nazywa się je RPG-ami lub grami wyobraźni. Osobiście najbardziej skłaniam się do terminu gra wyobraźni, bo to chyba najlepszy sposób, by opisać ten gatunek osobom niezaznajomionym z tematem. Cała rozgrywka toczy się właśnie w wyobraźni. Żadne programy nie są wymagane, by cieszyć się z rozgrywki, a gracze wyobrażają sobie sceny opisywane przez mistrza gry. A kim właściwie jest ten mistrz? To najprościej mówiąc osoba prowadząca rozgrywkę, reżyser i scenarzysta w jednym. To on jest odpowiedzialny za stworzenie fabuły, przedstawienie świata i odgrywanie bohaterów niezależnych. Każdy z graczy wciela się natomiast w jedną z postaci, którą najczęściej sami tworzą. Fabuła sesji stawia graczy jako postacie pierwszoplanowe, które wspólnie przeżywają przygodę. Tak wygląda teoria. W praktyce natomiast przypomina to trochę teatr improwizacji, gdzie każda z zebranych osób odgrywa swoją rolę i wspólnie tworzą wspaniałą historię. Mimo iż scenariusz jest przygotowany z wyprzedzeniem, to gracze nie zawsze muszą się go trzymać i często nieświadomie odchodzą od zaplanowanej rozgrywki. To jednak nie powód do paniki. Na tym właśnie polega wolność w świecie gier fabularnych. Odejście od scenariusza to szansa na dodanie na przykład jakiegoś losowego spotkania. Podczas sesji często dochodzi do śmiechu, czasem kłótni lub rozterek moralnych i masy innych emocji. Najważniejsze jednak, by pamiętać o granicy między grą a światem rzeczywistym. To, że wasze postacie mają ze sobą jakiś zgrzyt, nie powinno wpłynąć na relacje graczy w prawdziwym życiu. Część z was może się teraz zastanawiać, skoro to gra wyobraźni, to po co mi jakiś podręcznik? Podręczniki do gier RPG zawierają zasady, według których powinna być prowadzona rozgrywka. Określają umiejętności graczy i to, jak powinny być one egzekwowane.
Najczęściej jest to rzut kośćmi. Do tego dochodzą opisy grywalnych ras, lokacji, potworów, broni, zaklęć i masa innych użytecznych informacji. W tym również gotowe przygody wraz ze wskazówkami dla mistrza gry. Dla przykładu, umiejętności używane w Jedynym Pierścieniu znacznie różnią się od tych w Zewie Cthulhu. Są dostosowane do jak najlepszego oddania świata gry. W przypadku Jedynego Pierścienia gra skupia się głównie na epickiej historii, podobnie jak dzieła Tolkiena. Nie da się jednak uniknąć walki, której stawką będzie życie bohaterów. Gra dzieli się na dwa główne segmenty: przygodę i sprawy drużynowe. Podczas przygody mistrz gry przedstawia wymyśloną wcześniej historię, w której czynny udział biorą gracze. Akcja nieco zwalnia podczas fazy drużynowej, wtedy główne skrzypce grają postacie graczy. Możecie opowiadać historię ze swojej przeszłości, uzupełniać zapasy lub po prostu dobrze się bawić i odpocząć chwilę. Miejsce akcji już Wam przedstawiłem. Dla przypomnienia jest to Eriador. Twórcy nastawili się na przeżywanie większości przygód właśnie w tym regionie. W podręczniku znajdziecie opisy m.in. Gór Błękitnych, Bree i okolic, Lindonu, Angmaru, Zielonej Ścieżki, Kurhanów, Wichrowych Wzgórz, Shire'u i wielu innych lokacji z Eriadoru. Nie szkodzi też, byście przenieśli swoje przygody do innych krain, posługując się opisami Tolkiena. Klimat zostanie jak najbardziej zachowany, a wasze przygody będą mogły odbywać się w całym Śródziemiu. Zajebiste, nie? Akcja przygody rozpoczyna się w 2965 roku Trzeciej Ery, 24 lata po bitwie pięciu armii. Cień powraca do Śródziemia i jego siły panoszą się teraz we wszystkich krainach. Poza zwykłymi orkami, wargami i trollami, czy też rabusiami, twórcy przewidzieli także potyczki z nienazwanym zagrożeniem, eksperymentem Saurona z głębin Dol Guldur. Dzięki tabeli przygotowanej w podręczniku możecie wylosować, jak wygląda i czym posługuje się owe monstrum. Alko i Halion, nasi bohaterzy, spotkali się twarzą w twarz z taką bestią tuż przed potyczką z trollem. Podręcznik Jedyny Pierścień daje możliwość wybrania swej narodowości spośród 6 ras. Są to ludzie ze szczepu Bardanów, krasnoludy z rodu Durina, elfy z Lindonu, hobbici z Shire, ludzie z Bree i Dunedainowie, strażnicy północy. Do tego dochodzi też wybór klas, uzbrojenia i drużynowego patrona, czyli osoby, która będzie naszym głównym zleceniodawcą lub też przyjacielem. Do patronów zaliczają się dobrze znane postacie z legendarium: Bilbo, Gandalf, Tom Bombadil i inni.
Jeśli po przedstawieniu, czym jest Jedyny Pierścień, naszła Was ochota, by samemu zagłębić się w piękny świat gier RPG, to zapraszamy do sklepu wydawnictwa Black Monk Games, gdzie właśnie trwa sprzedaż. Po zakupie otrzymacie pięknie wykonany podręcznik i wersję elektroniczną. A jeśli obawiacie się, że nie znajdziecie nikogo chętnego do gry z Wami, w opisie znajdziecie link do naszego Discorda, gdzie z pewnością znajdziecie ludzi chętnych do gry, a my udostępnimy Wam pokój na czas rozgrywki. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Pomoże to w tworzeniu dalszych materiałów. Nie przegapisz też dzięki temu kolejnego filmu. A jeśli nie dane Ci było zobaczyć jeszcze poprzedniego materiału, to serdecznie zapraszam Cię do nadrobienia zaległości i do usłyszenia w następnym odcinku.